A przecież na rowerach to prawie wszyscy jeżdżą. No nie wiem, znasz osoby, które oprócz siebie, które nie mają roweru?
Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program AS Wywiadu Ekstra. Jest środa, godzina 20, Tomasz Jaroński, Eurosport.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. O Soczi zapominamy, o Soczi nie rozmawiamy.
Było, minęło, złote medale.
Było, minęło.
Pamiętamy jeszcze, kto zdobył?
Oczywiście, pamiętam, że było ich 4, że 2 zdobył Stoch i że miał znakomity kask.
Tak jest.
Jak mówił Antoni Macierewicz, kask, którym złożył hołd ofiarom smoleńską.
I mgła była też, więc wszystko pasowało.
Wszystko pasowało do Smoleńska. I w Rosji, i Putin był na miejscu,
W Rosji. Z narzeczoną.
i premier Miller pojechał w czapce. No było wszystko. Kolarstwo.
Kolarstwo, tak, to jest...
Wkraczamy w nowy sezon. Tęskniłeś?
No zawsze tak jest, że wiesz, że...
Latem tęsknisz za biatlonem, a zimą za kolarstwem.
No tak, tak. To trochę jak z dziewczynami. Jakbyś miał dwie żony, dwie dziewczyny, no to jesteś z jedną też...
Miałem tak kiedyś.
Tak, no widzisz. W kolarstwie się tyle zmieniło, że dawnymi czasy taki maj był dopiero miesiącem kolarskim, bo w tych dawniejszych czasach no to wyścig pokoju był podstawową imprezą i wtedy się wszystko zaczęło kręcić. Zresztą no, ci, którzy nie pamiętają tych czasów wyścigu pokoju, a spora liczba już młodszych ludzi taka jest, to wtedy Szurkowski, Szozda, a wcześniej Królak.
Mhm.
To były też ikony polskiego sportu i w dzisiejszym rozumieniu to byśmy ich nazwali celebrytami. O Szurkowskim mówiło się od rana do wieczora, już tak mniej więcej w kwietniu. Dość powiedzieć, że chyba polityka zorganizowała taki plebiscyt poprzedniego wieku, tam polityków, rozmaite wydarzenia i był też plebiscyt sportowców i Szurkowski, mimo że nie miał złotego, tak właśnie, nie miał złotego medalu olimpijskiego, wyprzedził tą swoją popularnością i sławą, także związaną z wyścigiem pokoju, wielu znakomitych sportowców, złotych medalistów.
Drugie miejsce.
A całość tego wyścigu pokoju, sława brała się z tego oczywiście, że w czasach komunizmu czy tam socjalizmu, krajów demokracji ludowej, obozu socjalistycznego, to najładniej brzmiało obóz socjalistyczny, nie można było krytykować naszych przyjaciół ze Związku Radzieckiego.
Trochę jak obóz koncentracyjny. Mhm.
Nie tak jak teraz. I nie można było ich w cudzysłowie oczywiście bić. A w sporcie to się zdarzało. Czyli jak Szurkowski wygrywał z reprezentantami ZSRR, no to ludzie sobie zaspokajali tę potrzebę poniżenia Związku Radzieckiego i zwłaszcza sportowców.
Mhm.
I zobacz, że te wydarzenia, gdzie pobiliśmy ruskich, jak mówiły nasze miłe biegaczki podczas Igrzysk Olimpijskich, są takimi ikonami polskiego sportu, bo nie, biegaczki tak mówiły.
Mówisz o łyżwiarkach, tak?
I wiesz, i czy zwycięstwo piłkarzy na ZSRR, kiedy Cieślik strzelał bramki, czy ta wygrana w hokeja w Mistrzostwach Świata w Katowicach, czy zwycięstwa siatkarzy na Mistrzostwach Świata w Meksyku, a później na Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu, to były cały czas ikony polskiego sportu.
Mhm.
Nie wiem, i tylko z takich innych to mi się ten Wembley kojarzy, ten remis słynny 1-1, no to już z Anglikami. A wyścig pokoju też był takim elementem, gdzie można było bić tych ruskich.
Okej. Twoim zdaniem Kwiatkowski, Majka, Niemiec, oni są w stanie dorównać popularnością Szurkowskiemu?
Ja myślę, że już się powolutku i tak na przykład Zenon Jaskuła tym trzecim miejscem w Tour de France już na przełomie tej starej rzeczywistości, o której wcześniej mówiłem, i tej nowej, już sobie Zenon Jaskuła wywalczył bardzo poczesne miejsce, choć zaledwie wygrał jeden etap w Tour de France i był trzeci w klasyfikacji generalnej.
Mhm. Ale wiesz, nie mam takiego wrażenia, że jakbyśmy podeszli do tego pana, który tutaj patrzy zza szyby i się zastanawia, co tu jest grane, skąd tyle światła i co robi redaktor Jaroński, i zapytał, kto to jest Jaskuła, to ja nie mam pewności, że na 10 by 5 ci odpowiedziało.
I się pytali, kto to jest Jaskuła? No ale to już jest dobry wynik.
Szczególnie wśród młodych ludzi.
Nie, to już ja myślę, że Kwiatkowski jest...
Tak?
Zobacz, taka charakterystyczna rzecz. W lutym odbył się taki wyścig, którego nazwa nikomu nic nie powie, absolutnie. Wyścig w Portugalii. Kategoria w sensie takiej hierarchii wyścigów Międzynarodowej Unii Kolarskiej też nie najwyższa, bo na poziomie naszych grodów piastowskich. Ale w tym wyścigu jechał Contador, co oczywiście już wszystkich interesuje w perspektywie Tour de France i paru innych bardzo dobrych zawodników, między innymi mistrz świata Rui Costa, Portugalczyk, nie mylić z piłkarzem, który wygrał, już kiedyś chyba na ten temat rozmawialiśmy, plebiscyt przed Ronaldo na najlepszego sportowca.
Mhm. Plebiscyt przeglądu sportowego, tylko że w Portugalii.
Tak, no, okazał się lepszy, doceniono ten mistrzowski tytuł i Kwiatkowski, Michał Kwiatkowski okazał się od nich lepszy w tym wyścigu. I to nie jest tak, że Contador, czy ten Costa, czy ten Martin, mistrz świata z kolei w jeździe indywidualnej na czas, którego Kwiatkowski też pokonał, że oni dopiero się tam obudzili jak niedźwiedzie ze snu zimowego i ledwo zaczynają dopiero kręcić tymi pedałami. Teraz kolarstwo się na tyle zmieniło, że już od wiosny trzeba być bardzo mocnym i oni są pewnie na tym samym etapie przygotowań, co Michał Kwiatkowski. No i teraz myślimy oczywiście o Tour de France, bo to są malutkie kroczki, które prowadzą nas do wielkiej pętli. W ubiegłym roku Michał Kwiatkowski był 11. To już zostało dostrzeżone. Teraz myślę, będzie jeszcze lepiej, a ta rzecz charakterystyczna, o ile się nie mylę, po tym sukcesie w Portugalii Michała Kwiatkowskiego, który wygrał dwa etapy, całą klasyfikację generalną, Już i w Rzeczpospolitej, i w Gazecie Wyborczej ukazały się wywiady z Michałem Kwiatkowskim, czyli już dziennikarze, którzy dotychczas, czy gazety, które dotychczas o kolarstwie niewiele pisały, na ogół tylko w kontekście dopingu Armstronga, zaczynają dostrzegać Kwiatkowskiego. A to jest początek tej maszyny, która
Ale czy kolarstwo jako dyscyplina ma taki potencjał w Polsce, żeby nawet zwyciężając, nie wiem, możemy pomarzyć, Giro, nie mówię o Tour de France, bo to byłoby no, wydarzenie niesamowite, gdyby Polak wygrał Tour de France, mówię o całym wyścigu.
ma.
Ale jeżeli na przykład wygra klasyfikację generalną Giro, myślisz, że to będzie szaleństwo ala Małysz, ala Stoch?
Oczywiście. Zwłaszcza w wielkich turach, bo te wielkie tury trwają 3 tygodnie, czyli jest takie 3-tygodniowe nakręcanie, prawda?
Mhm.
Jest tam piąty, szósty, pierwszy spada, później będzie znowu, więc to kręci i media, i przede wszystkim zwłaszcza telewizję.
Mhm. Czy Rafał Majka mógłby być bardziej popularny niż Robert Kubica? Obaj jeżdżą, tylko w trochę inny sposób.
Myślę, że tak.
Naprawdę?
Troszkę też zależy już później od osobowości zawodnika, bo jak dobrze wiesz, to trzeba być, jeśli...
Trzeba mieć luz w dupie.
<laughs> No tak, to medialność na przykład skoczków, to tutaj, wiesz, cokolwiek powierzyła, to wszyscy czytują, a Stoch jest taki bardzo wyważony i gdyby nie te jego sukcesy, to ciężko by mu było przebić się do mediów. No z kolarstwem jest o tyle trudniej, że to wszystko dzieje się poza granicami Polski, że trudniej jest o dostępność tego zawodnika, żeby wystawił buzię do telewizora i powiedział jakąś głupotę.
Mhm.
Mamy wprawdzie Tour de Pologne, no ale Tour de Pologne jest dopiero w sierpniu. Natomiast wydaje mi się, że już sukcesy w Giro d'Italia, które mam nadzieję będą związane czy to z Rafałem Majką, czy z Przemysławem Niemcem, a później sukcesy w Tour de France już nakręcą tę spiralę, że jeżeli się spotkamy za rok w Asie Wywiadu Ekstra albo w jakimś innym programie i będziemy rozmawiać o kolarstwie, to już będziemy rozmawiać zupełnie z innych pozycji.
Jeśli dożyjemy przy takim trybie życia.
Ty będziesz wszystko wiedział, wiesz.
Ja się koksuję jak kolarz z wielkiej pętli.
Nie, no to słuchaj, no to też jest taka łatka przyczepiona kolarstwu, troszeczkę niezasłużenie, że tylko kojarzy, że niektórym się tylko kojarzy z tym, no. Doping jest stosowany wszędzie, na Igrzyskach Olimpijskich też były przypadki. No ja wiem, czy doping, to trudno, no, używanie medykamentów, które wspomagają organizm sportowca i nieraz ta cienka, cienka linia, ta bariera, która wspomaganie, a doping bywa przekroczona, no ale to już chyba nie ma, oczywiście to oszustwo Armstronga zrobiło bardzo duże wrażenie przez to, że on kłamał i szedł w zaparte w taki bardzo nieprzyjemny sposób.
Mhm. Ale do dzisiaj i tak ma swoich wyznawców, niezależnie od tego, jaka jest prawda.
To bo wiesz, no ja wiem, no, nie można mu wszystkiego odbierać, no.
Wiesz, oszust też może być fajnym człowiekiem, wiesz, tak generalnie, no.
Jak mu powiedział kiedyś Andrzej Kostyra w tym programie, czasami oszust i kurwa pomoże ci bardziej niż jakiś biznesmen czy ktokolwiek inny.
O, widzisz, no.
Czego możemy oczekiwać w tym sezonie od naszych kolarzy? Majka, Niemiec, Kwiatkowski.
Zwycięstw. To ci mówię od razu. Jest już taka podstawa, czyli nie, wyścigu dookoła Mazowsza, zwycięstw w ważnych wyścigach, bo w zeszłym roku została zrobiona taka podstawa.
Ale w wyścigu dookoła Mazowsza czy w wyścigu poważnym?
I dobrze wiesz, zajmując się rozmaitymi dyscyplinami sportu, że w takim gronie, nazwijmy to tam fachowców, czy osób, które się na tym znają, siedzą w danej dyscyplinie, to jakieś takie dobre miejsca typu tam czwarte, piąte, siódme odbierasz jako no, fajne miejsca, ale kibice, media już tego nie kupią. Teraz się liczą tylko zwycięstwa, więc ta podstawa, jeśli chodzi o kolarstwo w ubiegłym sezonie, została zrobiona.
Mhm.
Były bardzo dobre wyniki, które troszeczkę się przebiły w mediach, ale oczywiście brakowało zwycięstw. A już tutaj wystarczyły te sukcesy Michała Kwiatkowskiego w Portugalii, kiedy pokonał Contadora, kiedy pokonał Toniego Martina i już zwycięstwa są odbierane zupełnie inaczej.
Mhm.
No powiem ci, że Michał Kwiatkowski, no, którego znasz, kojarzysz jako dobrego sportowca, jako talent, jako sportowca, który Polsce może przynieść dużo, dużo splendoru, ale on raptem do tych zwycięstw portugalskich miał na koncie jedno zwycięstwo. Jedno zwycięstwo w zawodowym peletonie, wygrał prolog mało ważnego wyścigu.
A na czym nagle, a z czego wziął się ten fenomen nagle polskiego kolarstwa? Przez laty kompletna posłucha, a nagle sukcesy.
Ja myślę, że zmieniła się filozofia polskich kolarzy. Zawsze mieliśmy, to był taki troszeczkę nasz, no narodowy to może za daleko powiedziane, ale sport, gdzie widać było, że możemy mieć dobrych zawodników, że tu akurat kolarstwo jakoś pasuje mentalności, stąd te też dobre wyniki kiedyś tam w wyścigu pokoju.
Mhm.
A później były takie lata posuchy, no bo kolarstwo się zmieniło. Zniknęło kolarstwo amatorskie, gdzie bardzo dużo wygrywaliśmy i zostało tylko kolarstwo zawodowe i nasi zawodnicy, którzy w latach 90. i na początku tego wieku ścigali się w zawodowym peletonie, troszeczkę występowali w roli takich klientów, czyli ty się już powinieneś cieszyć, że trafiłeś do tej zawodowej grupy, czyli masz robić to, to, tamto, jak ci się nie podoba, to my mamy na to miejsce 10 Włochów, 15 tak, Francuzów.
Mhm. I żebyś czasami linii mety jako pierwszy nie przekroczył.
A teraz już to pokolenie Rafała Majki, Michała Kwiatkowskiego jest zupełnie inne. Chłopaki jadąc za granicę, znają języki, znają swoją wartość, także zupełnie inaczej patrzą na nich dyrektorzy sportowi, nie jako takie mięso armatnie, czyli kolarze sportowcy, którzy mają pomagać ich liderom w wygrywaniu wyścigu, tylko i zarówno Majka, jak i Michał Kwiatkowski są postrzegani jako zawodnicy, którzy danemu sponsorowi, dyrektorowi sportowemu, ich menedżerowi przyniosą sukcesy.
Mhm.
Myślę, że w piłce nożnej to się jeszcze nie przełamało, prawda, że raczej no, te nasze transfery zagraniczne, no to jest takie troszeczkę, oprócz może tych kilku najlepszych zawodników, no to właśnie takie mięso armatnie.
Mhm.
No gdzieś tam idą, idą, gdzieś tam grają coś, ale wielki...
Powiedzmy, że na czterech się jeden się udaje.
No tak, a tutaj mamy dwóch zawodników, którzy wiadomo, że mają świetne badania lekarskie, czyli ich możliwości ich organizmu są olbrzymie i są predestynowani do tego, żeby wygrywać. I w tej sytuacji, jak już taki dyrektor sportowy, to już nie będzie się oglądał, że to nie jest Włoch, Francuz, tylko Polak. Jak wygrywa, to nawet Polak może wygrywać.
Okej. Tour de France. Niezależnie od tego, gdzie Polak będzie wygrywał, to jednak Tour de France chyba także w naszym kraju zawsze będzie wyścigiem skupiającym największą uwagę.
Na pewno.
Czy myślisz, że jakby udało się wygrać Giro, to teraz cała Polska oglądałaby Giro od tego roku, a nie Tour de France? Chyba tak by nie było.
Powolutku to musiało być, czyli jakieś sukcesy w Giro w tym roku pociągną nas na pewno zainteresowanie tym wyścigiem w roku następnym. No to przecież no nie od razu Kubica, z którym porównywałeś naszych kolarzy, wstąpił na te wyżyny. Już tam jeździł, a jeszcze zainteresowanie było małe. Dopiero później takie się wokół niego zrobił medialny szum.
No nie, tu się nie zgadzam.
Od razu był?
Jak Kubica trafił do Formuły 1, poszła informacja, że Polak jest w najbardziej prestiżowych wyścigach, no to była wielka, wielka niespodzianka i bardzo dużo się o tym mówiło.
No może dlatego, że tam jest, wiesz,
I stąd moje pytanie, Kubica, który tam nie za wiele wygrał, umówmy się, a tak naprawdę to wygrał raz, chyba będzie mimo wszystko zawsze większą gwiazdą niż kolarz, który nawet wygrałby klasyfikację generalną Giro.
raz wygrał. No możliwe, dlatego, że widzisz, to też polega na tym, że to jest taki, no wiesz, dostępność tych kierowców formuły jest kilkunastu, nie?
O to mi chodzi. Mhm.
Więc już trafienie do tego wyścigu oznacza olbrzymią nobilitację, a kolarzy jest jednak większa liczba.
Okej, czego się należy spodziewać po Tour de France w tym roku?
Ja myślę, że akurat tak się fajnie składa, że Rafał Majka i Michał Kwiatkowski, czyli te dwa nazwiska, o których tutaj mówimy w perspektywie przyszłych sukcesów, w kalendarzu się mijają.
Mhm.
Chyba tak sprawdziłem, że w ubiegłym roku w tym samym wyścigu jechali tylko raz i były to Mistrzostwa Polski. A tak to jeździli w zupełnie innych wyścigach. I akurat taki też jest, to fajnie, że mają taki program, no, bo Rafał Majka bardziej nastawia się na Na Giro d'Italia i na Vuelta, a Michał Kwiatkowski właśnie na Tour de France. Jeżeli pytasz o Tour de France, to myślę, że Michał Kwiatkowski będzie, jestem pewien, że będzie należał do czołowych osobistości. Czy wygra ten wyścig? Raczej tego bym teraz nie mówił i to będzie bardzo trudne, ale nie niemożliwe.
Mhm.
Natomiast przez 3 tygodnie jego nazwisko będzie się w relacjach z tego wyścigu przewijało. W ogóle Tour de France to jest taka fajna impreza. Francuzi idealnie trafili w ten wakacyjny termin. Raz, że mają mnóstwo kibiców, którzy podążają z całym wyścigiem Tour de France i jadą na 3-tygodniowe albo tam nieco krótsze urlopy, bo to jest okres urlopowy.
Mhm.
Piękna Francja, rozmaite tereny, bo jedno morze, drugie morze, jedne góry, drugie góry, Paryż i tak dalej, więc turystycznie ten wyścig wygląda znakomicie, a poza tym wtedy w sporcie niewiele się dzieje.
Mhm.
Piłka nożna nie gra. Gdzieś się tam kończy się Wimbledon w lipcu?
No chyba że jest wielka impreza. Chyba że jest wielka impreza. No tak było. Chyba Euro najechało na Tour de France, prawda?
No, znaczy kiedyś Mistrzostwa Świata we Francji były rozgrywane w czerwcu, to Tour de France się troszeczkę cofnęło o tydzień, żeby się właśnie nie nabijać.
2012. Mhm.
No ale umówmy się, że no, druga połowa lipca, no to już się absolutnie nic nie dzieje w sporcie, bo nawet Wimbledon się kończy. Stąd zainteresowanie wyścigiem jest dużo większe niż na przykład tym Giro d'Italia. Dlatego ty bardzo dobrze kojarzysz Tour de France, czy zwycięzców Tour de France, nawet tych, którzy byli, a nie są, niż zwycięzców Giro d'Italia. I to jest zrozumiałe i normalne.
Dla komentatora to jest różnica? Komentowanie Giro i komentowanie Tour de France?
No, Tour de France akurat w Eurosporcie to jest bardzo duże przedsięwzięcie, bo relacje są dużo dłuższe i opakowane przebitkami, rozmowami, setkami, których my bardzo z Krzyśkiem Wyrzykowskim nie lubimy.
Mhm.
Bo to wprowadza bardzo duży galimatias w komentarzu. No, bywa tak, że przez pierwszą godzinę nie może ciągnąć jakichś wątków, bo ciągle one są przerywane, a to przez reklamy, a to przez rozmaite wywiady.
Mhm.
No ale taka jest teraz moda, poza tym wszędzie na świecie komentatorzy czy reporterzy, stand-uperzy muszą się sprzedać, więc podczas Tour de France też się sprzedają.
No i twarz trzeba pokazać.
No tak, no. My nie pokazujemy tylko.
Czyli optymistycznie patrzysz w przyszłość, jeśli chodzi o kolarstwo i o Polaków w tym roku.
Bardzo, bardzo drogi, bardzo drogi Patryku. I zachęcam cię, żebyś polubił ten sport. Mogę cię zabrać na jakiś wyścig, byłeś już na wyścigu dookoła Mazowsza.
Byłem na Tour de Pologne na zaproszenie Krzysztofa Wyrzykowskiego w zeszłym roku.
Byłeś na Tour de Pologne. O, i podobało ci się.
Bardzo mi się podobało, ale ja się kompletnie na tym nie znam i nie będę udawał eksperta, tak jak niektórzy dziennikarze udają ekspertów od biatlonu.
No ale może się wczujesz. I od kolarstwa też.
Nie czuję się na siłach.
No to fajnie. To.
To nie jest sport dla mnie.
Znaczy jest to sport, który...
Wiesz, tak prawdę powiedziawszy, mnie to strasznie nudzi.
Ta? Ale uczestniczenie czy oglądanie?
Oglądanie. Ja sobie włączam Tour de France, mam was w tle, Para Jaroński, Wyrzykowski.
Mhm. Ale robisz co innego, no i bardzo fajnie.
No i w tym czasie robię mnóstwo innych rzeczy, a najczęściej śpię.
Obiad gotujesz.
Ale to jest też ciekawe, to jest chyba podświadomość, to jest chyba, tak, to jest najlepiej przy kolarstwie, to jest tak pasjonujący sport, ale to jest chyba podświadomość, że zawsze się budzę na 5, 4, 3 km przed metą.
W tle, w tle. Dobrze się śpi przy kolarstwie. Zaczynamy krzyczeć.
No może dlatego.
Panienko przenajświętsza albo coś.
<laughs> Niczym redaktor.
A teraz, o widzisz, wejdziemy, to muszę to o tym pamiętać, żebyśmy, jak ten Kwiatkowski będzie tam coś wygrywał, żeby wejść na jakieś obroty.
Właśnie, to jest też twój sukces, Tomek, pamiętaj o tym. To jest twój sukces.
No ale ja już nie będę tak cytowany, jak wiesz, tu Stocha w tle słychać i tu panczeniści w tle słychać.
To musisz coś nowego wymyślić. Coś nowego musisz wymyślić.
Nic nie mówić.
<laughs> Tak, odebrało mi głos, proszę Państwa. To też jest często, często mówione przez komentatorów, którzy nie mają nic do powiedzenia. Odebrało mi głos. No dobrze, trzymamy kciuki za polskie kolarstwo. Ja cały czas mam takie wrażenie, że dopóki nie będzie jakiegoś wyraźnego sukcesu w Tour de France, to to kolarstwo się nie przebije do masowej wyobraźni.
No, zgadzam się.
Masowa wyobraźnia to nie są ludzie w Championsie, którzy przychodzą oglądać sport i zawsze tu jest głośno i zawsze się dzieje, bo taki jest sport. Tylko masowa wyobraźnia to też jest pani od make-upu, to też jest
Widelc. Tak.
dziecko w trzeciej klasie szkoły podstawowej.
Przebiją się. Jestem pewien, że to pokolenie, które teraz przyszło, młodych kolarzy, tak jak mówiłem, obytych w świecie, dla których przekroczenie granicy czy posiadanie paszportu nie jest jakimś wydarzeniem, tylko właśnie zwycięstwa są wydarzeniem. Jeżeli pójdzie za tym też większy rozwój wyścigów i kolarstwa w Polsce, bo to też jest ważne, żeby ta piramida była oparta na solidnych podstawach, a przecież na rowerach to prawie wszyscy jeżdżą.
Mhm.
No nie wiem, znasz osoby, które oprócz siebie, które nie mają roweru? <laughs>
<laughs> Się zaśmiałem, bo od razu...
Ale wiem, dlaczego ty nie masz roweru.
Dlaczego?
Dlatego też, że nie masz samochodu.
Nie mam.
A rower jest po to, żeby wozić go na bagażniku. Żeby mieć tę świadomość, że miło, tak jak się kiedyś nosiło rakiety tenisowe w czasach Fibaka, że wypadało po prostu gdzieś tam w towarzystwie mieć torbę tenisową, z której wystaje rakieta.
A. Mhm.
No tak samo teraz wypada, jak masz samochód, to musisz mieć bagażnik. No jak masz bagażnik, to czasem tam na niego włożysz ten rower, jadąc na działkę.
Mhm. No to trzeba rower kupić. No i narty trzeba kupić koniecznie, jak masz samochód. Żeby ten tiul na górze był.
To paka musisz mieć. Tak, tak, oczywiście.
Król lansu mi się trafił.
No.
Proszę, ja o to pana nie podejrzewałem. Kiedy pan się wybiera na jakiś wyścig kolarski?
Kolarski? No, w mojej stacji jest tyle wyścigów, że nie bardzo mam się kiedy wybrać.
Pojeździć trochę. Mhm. A, wymówka.
Ale jakbym ciebie miał do czegokolwiek zachęcić jeszcze na jakiś jeden wyścig, żeby zobaczyć właśnie Kwiatkowskiego, Majkę tuż przed wyścigiem Tour de France, a po Giro d'Italia niektórych, a niektórych przed wyścigami, to polecam ci Mistrzostwa Polski w Sobótce. I uwaga, będą także zorganizowane tam Mistrzostwa Polski w grze w kapsle.
Nie ma mnie.
Czyli wracamy do tradycji. Też jak Szurkowski był grany kapslem, to teraz miejmy nadzieję będzie Kwiatkowski i Majka też jako kapsel występował.
Tak, tak. Cała Polska grała.
O.
Nie ma mnie wtedy w Polsce. London Calling. Dziękuję za rozmowę.
Proszę uprzejmie.
Tomasz Jaroński z Eurosportu był moim Państwa gościem. Do widzenia.